Karol Wojtyła pozostanie na zawsze naszym papieżem i zapewne jednym z najczęściej portretowanych Polaków w dziejach. Zanim jednak został naszym papieżem, był naszym krakowskim biskupem. Stało się tak dzięki aktowi nominacji, który nosi datę trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. W ówczesnej Polsce władze komunistyczne musiały wyrazić akceptację dla każdej nominacji biskupiej. Prymas Wyszyński zręcznie zwiódł przywódców P R L u, subtelnie sugerując, że pomiędzy nim a Karolem Wojtyłą istnieją zarzewia konfliktów. Władze uznały, że jego nominacja będzie szansą na rozłam w Kościele. Trudno o wskazanie większego błędu komunistów. Wojtyła był lojalnym wobec prymasa biskupem, a zarazem niekwestionowanym autorytetem intelektualnym i moralnym. Wybrany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku papieżem stał się w Polsce symbolem sprzeciwu wobec prosowieckiej komunistycznej władzy. Bardzo szybko, często wbrew woli papieża, powstały jego liczne pomniki, a posiadanie w mieszkaniu portretu Jana Pawła drugiego było wyrazem serdecznej potrzeby. Niestety, masowość tej plastycznej produkcji wpłynęła na jej artystyczną jakość. W zalewie wielu portretów papieża coraz trudniej można było znaleźć taki, który sięgał po prawdę o osobie portretowanego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku na wystawie w Muzeum Narodowym Polaków Portret Własny znalazł się obraz zatytułowany Polak tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Dzieło Leszka Sobockiego, choć nie dedykowane w podpisie Karolowi Wojtyle, szybko zostało rozpoznane jako jego portret o niezwykłej sile wyrazu. A sam obraz stał się ikoną. Wiele lat później, w dwa tysiące piątym roku, Leszek Sobocki zrealizował w Muzeum Historycznym Miasta Krakowa autorską wystawę pod tytułem Replikatorium i przy tej okazji raz jeszcze podjął wysiłek zmierzenia się z postacią Karola Wojtyły. W ten sposób powstał obraz Polak dwa tysiące pięć. Tylko z pozoru obydwa dzieła są do siebie łudząco podobne. Polak dwa tysiące pięć nosi na sobie znamiona przebytych cierpień i upływu czasu. Siwe włosy, uciekające niesfornie spod piuski, wyznaczają wokół głowy dyskretną, ale wyraźnie widoczną aureolę. Ciężkie powieki, naznaczone zmęczeniem oczodoły i grube bruzdy na czole artykułowane są zdecydowanymi posunięciami pędzla artysty. Na muskularnym ciele papieża widoczne są grube wstęgi żył i wybroczyny.
Jednocześnie jednak zarówno postać z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego, jak i ta z dwa tysiące piątego roku, choć różna wiekiem i doświadczeniem, posiada tę samą, niezwykłą, atletyczną siłę wyrazu i woli. W portrecie Leszka Sobockiego dostrzegamy prawdziwość sloganu wygłoszonego w znanym filmie, że pewne rzeczy się zmieniają, a pewne nie.